Siemaneczko, cześć i czołem, Cevsky z tej strony. Gramy dalej w Doki Doki Klub Literacki, ale mamy na razie czarny ekran, ponieważ jestem w folderze z grom, wszedłem w folder Characters i mam tutaj plik monika kropka chr. I właśnie w tym momencie zaznaczam, klikam delete, nie ma tego pliku. Uruchamiam teraz grę, zobaczymy, co się stanie. O, już widać, widać. To co się dzieje? Paweł, co ze mną się dzieje? To boli. To boli, naprawdę boli. Pomóż mi, Paweł. Yy, uh, kosmos. Pospiesz się i mi pomóż. Rempli Monika C H R nie istnieje. Czyli trzeba było ręcznie skasować z folderu z grom ten plik, żeby iść dalej z fabułą. Jest to fajny pomysł, powiem szczerze, fajny pomysł. O, ale chyba to się coś popsuło. Czy, czy ty, ty mi to zrobiłeś, Paweł? Czy to prawda? Czy ty mnie usunąłeś? Nie, to przez przypadek. E, e, antywirus cię usunął. Jak mogłeś? Jak mogłeś mi to zrobić? Byłeś wszystkim, co miałam. Poświęciłam dla ciebie wszystko. Wszystko. Tak bardzo cię kochałam, Paweł. Ufałam ci. Czy chcesz mnie torturować? Patrzeć, jak cierpię? Udawałeś miłego tylko po to, żeby zranić mnie jeszcze bardziej. Eee, ja nie udawałem. Nigdy nie sądziłam, że ktoś może być tak okropny jak ty. Wygrałeś, dobra? Wygrałeś. Zabiłeś wszystkich. Mam nadzieję, że jesteś z siebie dumny. Nie mam już nic. Możesz przestać grać. Idź poszukać sobie kogoś innego do dręczenia. Yy, Paweł, brzydzę się tobą. Żegnam. Naura. I... Trzy kropki. Wciąż cię kocham. Nic na to nie poradzę. Co, co ze mną nie tak? Jak bardzo okropna muszę być, skoro mnie tak nienawidziłeś? Wszyscy moi przyjaciele. Zrobiłam tyle okropnych rzeczy. Tyle samolubnych i okrutnych rzeczy. Ja nie powinnam była tego robić. Miesz, mieszam się... Mieszam w świecie, do którego nawet nie należę. W świecie, którego częścią chciałeś się stać. Zrujnowałem go.
Zrujnowałem wszystko. Może z tego powodu mnie usunąłeś? Bo zniszczyłam wszystko to, czego pragnąłeś. Jak mogłam zrobić to komuś, kogo kocham? To nie jest miłość. To jest... Trzy kropki. To są trzy kropki. Postanowiłam. Paweł. Wiem, że mówiłam, że usunęłam wszystkich, ale nie mówiłem ci całej prawdy. Nie mogłam tego zrobić. Nawet gdy wiedziałam, że nie są prawdziwe, to dalej były to twoje, moje przyjaciółki. Kochałam je wszystkie i kochałam lub, klub literacki. Naprawdę kochałam klub literacki. Właśnie dlatego mam zamiar to zrobić. Wiem, że to jedyny sposób, by wszystkich uszczęśliwić. Jeśli naprawdę cię kocham... Trzy kropki. Zrobię to. I... I co? O nie, ona... <laughs> Nie wierzę. Teraz, są, teraz jest Sayori, Natsuki i Yuri, ale nie ma Moniki. <laughs> O nie wierzę. Dobra, nowa gra? W takim razie. Dzisiejszy dzień nie różni się od innych. Poranki są zwykle najgorsze, szczególnie kiedy zewsząd otaczają mnie pary zakochanych idące razem do szkoły. Zawsze mówię sobie, że nadszedł już czas, żeby poznać jakieś dziewczyny. Hej, Paweł! Cóż, yy, cóż, jest jedna dziewczyna. Ta dziewczyna to Sayori, moja sąsiadka i dobra przyjaciółka jeszcze z czasu, kiedy byliśmy przyjaciółmi. Kiedyś codziennie chodziliśmy razem do szkoły. Ostatnio znowu zaczęliśmy to robić. Paweł, jesteś ze mnie dumny? E, dlaczego? No wiesz, wstałam dzisiaj na czas. Cóż, yy, robisz to już od jakiegoś czasu. Ale nigdy nic o tym nie powiedziałeś. Nawet pomimo tego, że codziennie idziemy razem do szkoły. Cóż, wiesz, zawsze myślałem, że nie muszę tego komentować. To trochę krępujące mówić to na głos. No weź, pięknie proszę. To dobra motywacja. Dobra, dobra. Jestem z ciebie dumny, Sayori. Razem przechodzimy przez ulicę i idziemy do szkoły. Im bliżej celu, tym więcej dostrzegamy uczniów zajętych codzienną rutyną. Tak w ogóle, Paweł? Zdecydowałeś się już, do jakiego klubu dołączysz? Klubu? Już ci mówiłem, że nie. Zaczynam mówić to, co normalnie bym odpowiedział, ale nie chcę dołączać do żadnego klubu. Ale coś mi mówi, że mogę zranić tym uczucia Sayori. W końcu jakby mógłbym jej powiedzieć, że uważam kluby za stratę czasu, kiedy sama zakłada własny klub.
Teraz ona zakłada klub. Właściwie to tak. Chyba już zdecydowałem, gdzie dołączę. Naprawdę? Gdzie? Powiedz mi. Hmm. Chcę ci zrobić niespodziankę. Bu. To niemiłe. Cierpliwości niedługo się dowiesz. Kiedyś często się zastanawiałem, dlaczego pozwala się pouczać tak roztrzepanej dziewczynie. Ale odkryłem, że zazdroszczę jej. Kiedy Sayori się do czegoś przykłada, potrafi osiągnąć wielkie rzeczy. Dlatego właśnie postanowiłem zrobić dla niej coś specjalnego. Czyli pewnie teraz sam przyjdzie dołączyć do klubu. Do klubu, którą, który zakłada Sayori. I podejrzewam, że to będzie klub literacki, gdzie będzie Yuri i Natsuki. Nie będzie Moniki. Ona się całkowicie usunęła. Znaczy my ją usunęliśmy, ale ona się całkowicie chyba usunęła już. Kolejny nudny dzień w szkole zleciał bardzo szybko. Po spakowaniu rzeczy wstaję i zbieram motywację. Zobaczmy. Przypominam sobie numer klasy, który przeczytałem na ulotce. Docieram na górne piętro, część szkoły, którą rzadko odwiedzam, gdyż jest przeznaczona dla trzecioklasistów. Niedługo potem odnajduję klasę. Otwieram drzwi do środka. Yy, cześć. A, Paweł, co ty tu robisz? Cóż, chciałem... Rozglądam się po klasie. A, a więc to ty jesteś Paweł. Sayori wiele o tobie mówiła. Yy, dziękuję, że do nas wpadłeś. Miło cię poznać, Paweł. Jesteśmy klubem literackim. Mamy nadzieję, że będziesz u nas dobrze się bawił. No weź, Yuri. Nie musisz się zachować tak oficjalnie. Pomyśli, że jesteśmy bardzo restrykcyjne czy coś. A, wybacz, Natsuki. Wysoka dziewczyna, która zdaje się mieć na imię Yuri, wygląda na nieco wstydliwą w porównaniu do reszty. Natomiast dziewczyna o imieniu Natsuki, pomimo swojego wzrostu, wydaje się bardzo, dużo bardziej wyluzowana. Cóż, miło mi was poznać. Nie mogę się doczekać pracy z wami. Yy, pracy? Paweł, nie mów mi, że chcesz... Zgadza się. Klub, do którego postanowiłem dołączyć, to twój klub, Sayori. Klub literacki. Oczy Sayori zaczynają się świecić. N- nie wierzę. Nie wierzę. A! <laughs> Sayori przytula mnie, podskakując. Hej. Ehehe. Cóż, skoro Sayori jest taka wesoła, chyba nie będzie tu z tobą tak źle. Na dodatek jest nas już czwórka. To oznacza, że tworzymy już oficjalny klub. N- nie wiem, co powiedzieć. Musimy to uczcić.
Cóż za zbieg okoliczności, nie sądzisz? A co? Czyżbyś przygotowała herbatkę? Tylko bez noża, poproszę. E, tak. W końcu Natsuki przygotowała. Hej, nie rujnuj niespodzianki. O, czyżby babeczki? E, sorki. Wszyscy usiądźcie, okej? W takim razie może zaparzę trochę herbaty. Dziewczyny przygotowały stół zrobiony z paru ławek. Natsuki i Yuri idą do jednego z kątów, skąd Natsuki bierze zapakowaną tacę, a Yuri idzie na zaplecze. Wciąż nie wiedząc, jak się zachować, siadam obok Sayori. Dumna z siebie Natsuki wraca do stołu, trzymając tacę. Okej, gotowi? Tada! Wow! Natsuki podnosi folię z tacki, ukazując nam liczne białe babeczki udekorowane w taki sposób, aby przypominały małe koty. Wąsy zostały narysowane lukrem, a małe kawałki czekolady użyto jako uszy. I jakie urocze! Wow, wyglądają super. Siebie! Częstujcie się! Sayori bierze jedno, a ja następny. Eee, Sayori bierze jedno, a ja następny? Jeden, a ja następny, albo jedno, a ja na następną. Jedną. Bo babeczkę. Tak chyba trochę nie po polskiemu tu trochę napisali, ale tam nie czepiajmy się. Ważne, że jest tłumaczenie polskie. To jest przepyszne. Sayori mówi z pełną buzią, jakimś cudem już zdąża, zdążając umazać się lukrem po twarzy. Obracam babeczkę w dłoni, zastanawiając się, z której strony ją ugryźć. Natsuki siedzi cicho. Wygląda na to, że przygląda się temu, co robię. Czyżby czekała, aż ugryzę babeczkę? W końcu biorę gryza. Lukier jest słodki i pełen smaku. Ciekawe, czy sama go zrobiła. To jest naprawdę dobre. Dziękuję, Natsuki. Cóż, pewnie, że jest. W końcu jestem ekspertką. Nie musisz mi dziękować ani nic. Natsuki ma trudność z przyjęciem komplementu, a, a Yuri wraca do stołu, niosąc kolejną tacę, tym razem z herbatą. Ostrożnie kładzie przed każdym z nas filiżankę, po czym obok tacki z babeczkami stawia dzbanek. Trzyma, trzymacie cały zestaw do herbaty w klasie? Nie martw się, nauczyciele wyrazili zgodę. W końcu, czy może być coś lepszego niż filiżanka ciepłej herbaty dobrej książki? Yy, chyba masz rację.
E, e, już próbujesz zaimponować nowemu członkowi, Yuri? E, e, nie, nie, nie to. Yuri wyraźnie onieśmielona odwraca wzrok. Nie miałam tego na celu. Nic się nie stało. Cóż, czytanie może i nie jest moim hobby, ale przynajmniej lubię herbatę. Cieszę się. Yuri nieśmiało się uśmiecha z wyraźną ulgą. A więc, Paweł, jaki rodzaj książek lubisz czytać? Cóż, em, biorąc pod uwagę, jak niewiele czytałem przez ostatnie parę lat, nie mam pojęcia, jak odpowiedzieć na to pytanie. Mangi, mówię pod nosem pół żartem. Nagle zauważam błysk w oku Natsuki. Wygląda, jakby chciała coś powiedzieć, ale milczy. Zatem niewiele czytasz. Cóż, to się może zmienić. Co ja w ogóle mówię? Po zobaczeniu smutnego uśmiechu Yuri nie myślałem nad tym, co powiem. A ty jakie książki lubisz czytać, Yuri? Cóż, przejeżdża palcem po uchu swojej filiżanki. Moimi faworytami są powieści, które przedstawiają czytelnikowi kompleksowe światy fantastyczne. Poziom kreatywności oraz rzemiosła ich autorów jest naprawdę zachwycający. Umiejętność opowiedzenia ciekawej historii w tak nieznanym świecie jest równie imponująca. Yuri pełna pasji opis kontynuuje opis. Kiedy tutaj przyszedłem, wydawała się bardzo nieśmiała, ale widać w jej oczach, że prawdziwy komfort oddaje w świecie książek. Lubię też wiele innych gatunków. Nie przejmuj się, jeśli nie czytasz za dużo, dobrze? Jestem pewna, że znajdzie się coś, co będziemy oboje lubić. Hej, Yuri. E? Cóż, jeśli chodzi o pierwszą rzecz, którą powiedział, manga. Zgadza się. Nats- Natsuki lubi czytać mangi w klasie. Nie mów tego. Z jakiegoś powodu Natsuki wygląda na bardzo zawstydzoną tym faktem. Poza tym, manga to literatura, wiesz? Więc skoro Paweł chce poczytać moje mangi, nie powstrzymuj go ani nic. Natsuki, nigdy bym tego nie zrobiła. Poza tym myślę, że nie ma nic złego w sięganiu po różne media od czasu do czasu. Paweł prawdopodobnie też tak sądzi. Prawda, Paweł? Yy, być może. Wyczuwając napięcie, Sayori włącza się do rozmowy. Może wszyscy spróbujmy czegoś nowego? Myślę, że będzie fajnie. Dzięki temu poznamy się bliżej. To znaczy, to właśnie się robi w klubach literackich, prawda? Nie jest, nie jest tak, że się nie zgadzam. Ta. Jak zwykle masz rację, przewodnicząco. <laughs> To chyba oznacza, że powinnam wybrać sobie jakąś powieść, he? Cóż, to jest już nas dwoje. Nie mam nic przeciwko szukaniu książki dla siebie, ale nie jestem jedyny, kiedy, który będzie to robić. Jeśli, jeśli chodzi o ciebie, Yuri, e? Mam, mam przeczytać mangę? E, wiesz, sama zasugerowałaś różnorodność mediów. Powinnaś podejść do tego z otwartym umysłem. Trochę mnie ranisz. Ranię? Nie miałem pojęcia.
Z pełnym winy wyrazem twarzy Yuri zaczyna rozmyślać. Wybacz za znieważenie ciebie i twoich zainteresowań, Natsuki. Jeśli, jeśli manga, manga ci się podoba, z pewnością jest warta uwagi. Nie mówisz tak tylko po to, żebym cię się, się odczepiła. Nie. Zdałam sobie sprawę ze swojego błędu. Więc jeśli zaczniesz czytać powieść, odwdzięczę się, znajdując dla ciebie mangę. Naprawdę? To znaczy, ja cieszę się, że zrobisz to dla mnie, Yuri. Obiecuję, że znajdę coś, co ci się spodoba, okej? Ja również. Być może znajdę do, zajdę do księgarni po dzisiejszym spotkaniu klubu. Chcesz iść sama? Ech, czy chciałabyś się wybrać razem ze mną? Em, jeśli nie masz nic przeciwko. Ani trochę. Zawsze chodzę sama, więc... Ta, ja też. To takie urocze. Sayori, cicho bądź. Po- pokażę ci trochę mang, jak tam będziemy, okej? Tak. Nie mogę się doczekać. Natsuki i Yuri zaczynają sprzątać ze stołu. Spotkanie zakończone, he? Ta, na to wygląda. Miło widzieć, jak wszyscy ze sobą dogadują. Jak w ogóle teraz milutko, nie? Tak, tu, o, tu tamten. Tu się zgadzam z tobą. A, przepraszam, tutaj tego, tam, pójdziemy razem. W ogóle jak nie ten klub. Co, nie? Wygląda na to, że wszyscy ciebie też polubili, Paweł. Tak sądzisz? Cóż, wszyscy się lepiej dogadują, kiedy jesteśmy w pobliżu Sayori. O, Paweł. Nie mów tak, krępujesz mnie. Cóż, w każdym razie zaskoczyłaś mnie, kiedy powiedziałaś, że zakładasz własny klub. Ale wygląda na to, że świetnie sobie radzisz. To będzie najlepszy klub na świecie. Skoro do nas dołączyłeś, każdy dzień będzie super. Hej, Paweł, chcę ci podziękować. Wiesz, cieszę się, że, że do nas dołączyłeś. Ale prawda jest taka, że wiedziałem, że to zrobisz. <laughs> O ty. Właściwie jest jeszcze coś. E, no nie mów teraz, że ona miesza w plikach. Dzięki za pozbycie się Moniki. O. O! O! Co? To ona wszystko wie? Zgadza się. Wiem o wszystkim, co zrobiła. Może to przez to, że teraz ja jestem przewodniczącą. Ale ja naprawdę wiem wszystko, Paweł. Wiem, jak bardzo chciałeś wszystkich uszczęśliwić. Wiem też, jak bardzo Monika starała się, żeby wszyscy byli smutni. Ale to nie ma już znaczenia. Teraz jesteśmy tylko my. Uh-oh. Dzięki tobie jestem najszczęśliwszą osobą na świecie. Każdy dzień będę spędzać z tobą. Tylko z tobą. Już zawsze.
No to chyba szlak trafił szczęśliwe zakończenie. I, U, Ż, Za, W, e, nie. He? Co się dzieje? Nie pozwolę ci go skrzywdzić. Czyżby... Moniczka? To. To boli. A! Wybacz, myliłam się. Okazuje się, że jednak nie możemy osiągnąć szczęścia. Żegnaj, Sayori. Żegnaj, Paweł. Żegnaj, klubie literacki. I...
Czy mnie słyszysz? Um, czy mnie słyszysz? Um, czy mnie słyszysz? <clears throat> Cześć, to ja... Um, więc wiesz, że ćwiczyłam grę na pianinie? Nie jestem wciąż zbyt dobra, a nawet wcale. Ale napisałam dla ciebie piosenkę i bardzo chciałam ci ją pokazać, bo pracowałam nad nią bardzo, bardzo ciężko. Więc tak. Każdą z chwil mam marzenie tak proste, byś przy mnie zawsze był. W myślach mych zapisany poemat, a w nim ja oraz ty. Krok w krok kropla zmieni się w morze. Od serca niech niesie się słów tych treść. I choć świat ten wciąż pełen jest zmartwień, ciekawe co przyniesie nam jutrzejszy dzień. Ciekawe co przyniesie nam jutrzejszy dzień. Czy na dziś mam zajęcie dla klubu, by wspólnie spędzić czas? Jednak gdy ty przychodzisz, wszystkim radość i bez tego dasz. Wciąż nie wiem, jak zdać uczuć mych test, więc uśmiech mój zakryje każdy błędny gest. Twój świat nie ma miejsca na wrogość, więc marzę, by kiedyś mój odwiedził gość.
Słowa me, co posyłam do ciebie znów, gorzki mają smak. Miłość ma sens jedynie, gdy nie spoglądasz na świat za krat. Krok w krok kropla zmieni się w morze. Zapisać jak miłość mam, byś znał jej treść. Chcę choć odrobinę zrozumieć, jak miłość mam, nazwać bym jej znała treść. Ale czy w świecie twym moja miłość nie jest grzechem? Uwolnię cię.
No to jeszcze... O. To jeszcze taka niespodzianka na koniec, piosenka zaśpiewana przez Monikę. Ale też, kurczę, spolszczona całkowicie. Tego się nie spodziewałem, ale ładnie spolszczona przez tutaj, kurczę, cały ten team, który spolszczył. To jest moje ostateczne pożegnanie z klubem literatury. W końcu rozumiem, klub literatury naprawdę jest miejscem, gdzie nie można odnaleźć szczęścia. Do samego końca wys- wystawiał niewinne umysły na podłą rzeczywistość. Rzeczywistość, której nasz świat nigdy nie powinien poznać. Nie mogę pozwolić moim przyjaciołom na ponowne doświadczenie tej piekielnej tortury. Dziękuję ci za czas, który z nami spędziłeś. Dziękuję za spełnienie moich wszelkich marzeń. Dziękuję za bycie przyjacielem wszystkich nas. Najważniejsze, że dziękuję i najważniejsze, dziękuję za bycie częścią mojego klubu literatury. Zawsze kochająca Monika. Błąd. Plik skryptu jest uszkodzony. Proszę przeinstalować grę. Tyle. Więc dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście. Chociaż momencik, spróbujemy jeszcze uruchomić grę raz. Nie, czyli tu już ten się list uruchamia i błąd skryptu. I trzeba, żeby z, chyba pewnie od, od początku zacząć grę, trzeba było po prostu usunąć grę jeszcze raz ją zainstalować. No ale to koniec, tak więc dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jak tak, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, komentujcie i do zobaczyska w innych seriach. Nara!